Witajcie w poniedziałek, tak jak obiecałam, przygotujemy syrop imbirowy. Więc przesuwamy paluszkiem do góry. Po lewej stronie mamy składniki, po prawej przygotowanie. Tutaj mamy taki pasek i na nim mamy stopień trudności, czas przygotowania, czas całkowity, liczba. Więc zaczynamy. Rozpocznij gotowanie. Do naczynia miksującego musimy włożyć 200 g korzenia imbiru i wkładamy. Tutaj od razu nam się odmierzy, ile włożyliśmy. Dzisiaj robię przez pół, więc przyciskam dalej. Załóż miarkę na pokrywę, więc zakładamy całą pokrywę i przyciskam przycisk dalej. Tutaj przez 3 sekundy, obroty 6 mocno. Tak właśnie wygląda imbir po zmieleniu przez Thermomix. Już Wam pokażę. O. Tutaj musimy go sobie zgarnąć kopystką i przechodzimy do następnego etapu. Następnym krokiem jest dodanie cukru. Pamiętajcie, że ja robię przez pół, więc dodaję go mniej. Więc ja go dodam też przez pół. Przyciskam przycisk dalej i dodajemy 500 g wody. Wkładamy pokrywę na Thermomix, przyciskamy przycisk dalej i przez 10 minut na obrocie 1 mamy funkcję gotowania. Właśnie Thermomix informuje, gdy skończył swoją pracę. Tutaj przyciskam przycisk dalej. Zamiast miarki na pokrywę naczynia miksującego musimy nałożyć koszyczek i przez 20 minut na obrocie 1 będzie znowu się gotowało. Ja już sięgam po koszyczek. Ja nakładam koszyczek na górę. Tutaj mamy 20 minut. Ustawiamy obroty 1 i 20 minut gotowanie. Tak wygląda ten syrop po ugotowaniu. Ja go przelewam do słoika i po godzinie się widzimy. Syrop jest przelany. To jest zrobione pół porcji, więc cała porcja będzie na cały taki duży słoik. Przechodzimy do kolejnego etapu. Przyciskamy przycisk dalej. Do naczynia miksującego włożyć koszyczek. Ja już go sobie tu włożyłam. Przycisk dalej. Do koszyczka włożyć potrójną warstwę gazy. Ja już włożyłam gazę, przyciskamy przycisk dalej. Ostrożnie wlać zawartość słoika. Pozostawić na około 5 minut, aby syrop spłynął do naczynia miksującego. W tym czasie płukać słoik.
Wyjąć koszyczek przy pomocy kopystki. Możemy jeszcze sobie własnoręcznie to tutaj mocno wydusić. Ja dzisiaj robiłam ten syrop z połowy porcji, więc to jest taki malutki słoiczek. Jeśli chodzi o zapach, to jest w całym domu cudowny. Smak jest taki ostry, pikantny nawet, można by było powiedzieć.